Przed obejrzeniem mojego odcinka zapoznaj się z treścią opisu lub skonsultuj się z lekarzem lub psychiatrą, gdyż każdy odcinek z Vestialem zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Cześć, wam wszystkim, to ja Vestial, a to jest odcinek z... z... Zombie Defense i musicie to obejrzeć, po prostu musicie i jeżeli obejrzycie tą część chorą psychicznie, całą grę, całe dwie części, nie, całe dwie części, bo teraz wstawię i zaraz tutaj, od razu teraz pewnie jest druga część na kanale moim, możecie ją znaleźć. Yy. No i koniecznie obejrzeć, jeżeli obejrzyć, oglądacie ten odcinek, yy, czyli część pierwszą, yy, to obejrzyjcie też część drugą. Będzie ona bardzo ciekawa i ja już mam zaplanowane, co tam będzie, więc będzie tam yy, bardzo ciekawie, więc naprawdę zapraszam do oglądania. Yy, no i zapraszam. Już mamy straszne dźwięki, trzeba je niestety wyłączyć, ale żebyście mnie tylko dokładnie słyszeli, więc o, po to właśnie to jest. Jakbyście nie zauważyli, tak, dobra, i lecimy z koksem. Hehehe. Koszmar. <laughs> yy, nie wiem właśnie, nie wiem właśnie co wybrać, ponieważ normalnie pewnie bym wybrał... Yy, normalnie bym wziął koszmar, ale yy, wezmę sobie normal, normalny, ponieważ po prostu jestem tutaj pierwszy raz i nie chcę zobaczyć, <laughs> wiem, że oni są mocni, nawet nie jestem, nie wiem, co tam są na guziczki i w ogóle jakie guziczki trzeba używać, nie dobra, to chyba było na tyle. Pierwszy, pierwszy. Start! Startujemy znowu. No czas. Reklamy ciągle, musi mi reklama zepsuć ekrany, po prostu musi. Na dole Empire kurde się pokazuje, to jest... Ja zasłonię to, zobaczcie, ja to zasłonię. No wczytuj się szybciej, ja chcę tutaj. Okej. Co to w ogóle jest? Tak, nie wiem, nawet nie czytam tego, bo nie chcę. O, to potrafi chodzić. Ja potrafię przesuwać, wow. Jaki menu rekrutacji? Tak. Leć tu. Leć tu. Masz iść tu. Masz iść tu. Ha. Jesteś dziwny, wuju. Idiota.
O co chodzi? O! O, dzień dobry. Jakie zombie? Nie. Wow. Dobra, ty sobie idziesz tu. Ty masz iść tu. Ty masz iść tu. Dobra, jakoś tam pójdę. A burza kalaka, nie spodziewałem się tego, co? Dobra. Eee, witam pana, dzień dobry. Eee, dzień dobry, tak, dzień dobry. Chciałem panu powiedzieć, że... Eee, eee, mówię właśnie panu dzień dobry i tak, witam się z panem. Eee, jest bardzo ładna pogoda, więc dlatego mówię dzień dobry.